Dzień dobry, Szanowni Państwo. Na początku chciałbym podziękować organizatorom naszej konferencji za możliwość wystąpienia. Każda chwila z nauką, z historią czerwoną zawsze mile widziana, zwłaszcza dzień wolny od pracy w McDonaldzie, co w moim przypadku ma podwójną wartość, że właśnie nauka, znaczy obecność w świecie nauki plus jeszcze dzień wolny od pracy dosyć kontrowersyjnej, że tak się wyrażę. Tematem wystąpienia będzie przedstawienie jednej z partii żydowskich, która działała w pierwszych latach powojennej Polski, to znaczy od 1945 do przełomu 1939-50 roku, a tym stronnictwem, tą partią będzie Żydowskie Stronnictwo Demokratyczne. W pierwszych latach powojennej Polski nastąpiła nieudana próba odbudowy żydowskiego życia, w tym także żydowskiego życia, w tym także żydowskiego życia politycznego. Na początku listopada 1944 roku w Lublinie rozpoczął działanie Tymczasowy Centralny Komitet Żydów w Polsce. Parę miesięcy później, to znaczy luty 1945 roku, ta organizacja rozpoczęła funkcjonować jako Centralny Komitet Żydów w Polsce. Oprócz CKŻP, czyli właśnie tego Centralnego Komitetu, obecnych było także 11 ugrupowań politycznych. Dzieliły się one na lewicowe, centrowe i prawicowe oraz te niesyjonistyczne, syjonistyczne oraz na te, które działały w sposób legalny i nielegalny. Wśród legalnie działających partii syjonistycznych należy wymienić i tak od partii Mizrahi po Poalej Sion Lewicę. Partia Mizrahi centroprawica, a Ichud Centrum Syjonistyczne, a od partii Hitahdut po partię Poalej Sion Lewicę mamy ugrupowania związane z centrolewicą i lewicą syjonistyczną. Istniały także dwie partie, które działały w sposób legalny i były w opozycji do syjonizmu. Przede wszystkim frakcja Polskiej Partii Robotniczej przy Centralnym Komitecie Żydów w Polsce oraz Bund, czyli Powszechny Żydowski Związek Robotniczy na Litwie, w Polsce i Rosji. Tak jak przed chwilą wspomniałem, istniały także partie nielegalne, czyli przede wszystkim to działały trzy partie, działały w sposób nielegalny, to znaczy syjoniści, rewizjoniści, przedstawiciele Agudas Izrael i przedstawiciele Żydowskiego Stronnictwa Demokratycznego, czyli właśnie to stronnictwo, które właśnie będę chciał Państwu podczas naszych obrad przybliżyć.
A czym, proszę Państwa, było to Żydowskie Stronnictwo Demokratyczne? Opierało się na tak zwanym folkizmie oraz terytorializmie. Folkizm, przedstawiciele folkizmu uważali, że miejscem Żydów jest w krajach diaspory, czyli w krajach rozproszenia, między innymi w Polsce, Rosji czy innych państwach. Folkiści uważali, czyli zwolennicy Szymona Dubnowa, sprzeciwiali się asymilacji i podkreślali, że Żydzi są odrębnym narodem. Zwolennicy Dubnowa postulowali nadanie Żydom autonomii, byli w opozycji do zwolenników asymilacji, ortodoksji religijnej, syjonizmu i szeroko rozumianej lewicy żydowskiej. W międzywojennej Polsce aktywiści folkizmu działali jako Żydowska Partia Ludowa i naczelnym działaczem tej partii był Noach Rełucki. Z kolei jeżeli chodzi o terytorializm, korzenie terytorializmu, czyli drugiej idei, do której nawiązywali przedstawiciele Żydowskiego Stronnictwa Demokratycznego, to korzenie terytorializmu sięgają początków XX wieku. Przedstawiciele Izraela Zangwilla uważali, ponieważ wówczas istniał spór wśród syjonistów, to przedstawiciele wcześniej wspomnianego Zangwilla uważali, że należy poprzeć brytyjską propozycję osadnictwa przynajmniej niektórych Żydów w części Ugandy, która była pod okupacją władz w Londynie. Na początku XX wieku, to znaczy w 1905 roku, przedstawiciele Izraela Zangwilla opuścili środowisko syjonistyczne i powołali do życia żydowską organizację terytorialistyczną. W międzywojennej Polsce zwolennicy terytorializmu działali pod nazwą Liga dla Terytorialistycznej Kolonizacji Freiland, Freiland z języka jidysz Wolna Ziemia. Zwolennicy tej idei promowali ideę pracy Żydów na roli oraz przebywanie ich w zwartych grupach do poszczególnych kolonii państw europejskich. Już, proszę Państwa, bezpośrednio przechodząc do czasów powojennej Polski, to w pierwszych miesiącach po wyzwoleniu, czyli od przełomu 1944-1945 roku, miała miejsce próba odbudowy struktur folkistów, którzy zaczęli działać w realiach Nowej Polski pod nazwą Żydowskiego Stronnictwa Demokratycznego. Centrum działalności tej partii stanowiła Łódź. Przedstawicieli Żydowskiego Stronnictwa Demokratycznego było około 400. Poważna z nich była kupcami bądź rzemieślnikami. W czas II wojny światowej niektórzy z nich właśnie z szeregów Żydowskiego Stronnictwa Demokratycznego przeżyła w gettach.
bądź walcząc z Niemcami w szeregach Wojska Polskiego bądź Armii Czerwonej. Warto wskazać, patrząc na mapę powojennego świata, czyli po 1935 roku, to zwolennicy czy też sympatycy Żydowskiego Stronnictwa Demokratycznego nie znajdowali się tylko w powojennej Polsce, ale także w Finlandii, Indiach, Stanach Zjednoczonych, Francji, Argentynie oraz Szwecji. Żydowskie Stronnictwo Demokratyczne nie działało w sposób zalegalizowany. Czyli tak jak stwierdził Leszek Olejnik w jednym ze swoich artykułów, stronnictwo to było tolerowane przez władze mimo nieposiadanego legalnego statusu. Można przypuszczać, że brak legalnej działalności wiązał się z negatywną oceną stronnictwa dokonaną przez niektórych przedstawicieli wcześniej wspomnianego Centralnego Komitetu Żydów w Polsce. Jeden z przeciwników legalnej działalności ŻSD był centrolewicowy sionista Józef Sak. Mimo tych problemów związanych z brakiem legalnej działalności, aktywiści ŻSD podejmowali wielokierunkową działalność. Jednym z jej elementów było wydawanie biuletynu, który się ukazywał od maja 1946 do maja 1948 roku w nakładzie 2000 egzemplarzy. I proszę Państwa, jeżeli podczas prezentacji będzie się pokazywał tekst napisany kursywą, to właśnie to będą, proszę Państwa, cytaty z poszczególnych biuletynów właśnie gazety ŻSD. Z kolei od jesieni 1945 roku w ramach stronnictwa istniały trzy sekcje: do pomocy prawnej, do zagadnień związanych ze sprawami gospodarczymi oraz spraw odnoszących się do kursów języków obcych. Z kolei od połowy 1947 roku działający w Łodzi aktywiści Żydowskiego Stronnictwa Demokratycznego starali się powołać do życia Stowarzyszenie Freiland Ligi, które było częścią międzynarodowej organizacji o tej samej nazwie. Organizacja ta odwoływała się do wcześniej wspomnianych żydowskich terytorialistów. W lutym 1948 roku ówczesny prezydent Łodzi odmówił zgody na rejestrację wcześniej wspomnianej Freiland Ligi. Żydowskie Stronnictwo Demokratyczne, tak jak inne partie żydowskie, deklarowały lojalność wobec powojennej Polski. Działający w Polsce folkiści uczestniczyli między innymi w wydarzeniach, które były związane z utrwalaniem zachodnich granic powojennej Polski. Przedstawiciele stronnictwa brali także udział w wydarzeniach, które miały upamiętnić wysiłek zarówno Wojska Polskiego, jak i Armii Czerwonej w zakończeniu niemieckiej okupacji Polski.
Przedstawiciele ŻSD brali także udział w uroczystościach związanych ze Świętem Robotników, czyli dniem 1 maja. Z kolei w kontekście referendum 30 czerwca 1946 roku przedstawiciele ŻSD popierali hasło 3 razy tak, czyli byli za zniesieniem Senatu, za ustanowieniem zachodnich granic Polski oraz wyrażali swoje uznanie dla zmian gospodarczych. Czyli na przykład mówili tak dla reformy rolnej i tak dla uspołecznienia podstawowych gałęzi gospodarki krajowej z zachowaniem podstawowych uprawnień inicjatywy prywatnej. Jednocześnie Mendel Barberski, czyli jeden z głównych działaczy ŻSD w powojennej Polsce, wskazał na trzy dodatkowe punkty, które powinny być zrealizowane po przeprowadzeniu referendum. Wśród nich była obrona Żydów, którzy nie powinni ginąć z rąk krajowych, i to będzie pierwszy cytat, siepaczy z Narodowych Sił Zbrojnych i konieczność przyspieszenia procedury zwrotu pożydowskich drobnych majątków, warsztatów, mieszkań i tym podobnych. Instytucje żydowskie powinny otrzymać z powrotem pożydowskie społeczne majątki. Cały pożydowski majątek powinien być przeznaczony na cele urządzenia Żydów pozostających w kraju. W styczniu 1937 roku miały miejsce w Polsce wybory parlamentarne, w których zwycięstwo odniósł Blok Demokratyczny. Aktywiści ŻSD poparli Blok Demokratyczny, czyli Sojusz Polskiej Partii Robotniczej, PPR-u, Stronnictwa Demokratycznego i Stronnictwa Ludowego. Folkiści uważali, że Blok Demokratyczny daje gwarancję bezpieczeństwa i spokoju w kraju. Jednocześnie przedstawiciele ŻSD wskazywali na cele, które wyłoniony po wyborach rząd powinien zrealizować. Wśród nich było, i tu nieco dłuższy cytat, utworzenie jednolitej reprezentacji całej ludności żydowskiej w Polsce na podstawie demokratycznej ordynacji wyborczej, prawa wolnej emigracji, utworzenie z majątków żydowskich objętych przez państwo dla braku prawnych spadkobierców, funduszu dla poratowania i pomocy w odbudowie gospodarczej pozostałej i zubożałej ludności żydowskiej, poparcie w odbudowie życia kulturalnego mas żydowskich, rozwój szkolnictwa żydowskiego, teatru i innych placówek oświatowo-kulturalnych, a także liberalizacja przepisów prawa uprawniających do wykonywania rzemiosła. Wyrażenie poparcia dla rządzących Polską stało w kontrze do oceny antysemickich wydarzeń, które miały miejsce po zakończeniu II wojny światowej. Aktywiści ŻSD z bólem przyjmowali do wiadomości m.in. fakt pogromu w Kielcach, który miał miejsce 4 lipca 1946 roku.
Społeczeństwo żydowskie nie otrząsnęło się jeszcze z ogromu nieszczęścia, jakie je dotknęło. Mowa tu o pogromie w Kielcach, gdzie z rąk rodzimych zbirów padło 41 istot. Tylko i wyłącznie dlatego, że byli Żydami. Zdawałoby się, że krwawą tę zbrodnię potępi całe bez wyjątku społeczeństwo polskie. Tymczasem pomijając niektóre odłamy światłej opinii polskiej, niektóre koła w niedostatecznym stopniu zareagowały na tą ohydną zbrodnię. Dotyczy to w szczególności duchowieństwa i Polskiego Stronnictwa Ludowego. I proszę Państwa, w przypadku pogromu z 4 lipca 1936 roku mamy do czynienia z pewną potrójną próbą zafałszowania. Bo z jednej strony kwestię tego pogromu próbował zafałszować kler katolicki, przynajmniej jego niektórzy przedstawiciele jak August Hlond czy Czesław Kaczmarek, ówczesny biskup kielecki, którzy uważali, że winę za pogrom ponoszą same ofiary. Z kolei niektórzy przedstawiciele opozycji, np. PSL-u, uważali, że za ten pogrom odpowiadają czynniki rządowe. Z kolei niektórzy przedstawiciele ówczesnych czynników rządowych uważali, że za pogrom winna jest opozycja. Aktywiści folkizmu, czyli ZSD, doceniali deklaracje ówcześnie rządzących dotyczącą równouprawnienia Żydów. Jednocześnie przedstawiciele omawianego stronnictwa wskazywali, że nie zawsze w parze z deklaracjami szły konkretne czyny. Rząd dotychczas nie realizował przysługujących mu i przez siebie wydanych praw na tym odcinku i że formalnie obowiązujące przepisy praw nie były dotychczas w odniesieniu do społeczeństwa żydowskiego zrealizowane w całej pełni. Odnosi się wrażenie, że ze względów wewnętrzno-politycznych i taktycznych Żydzi padają jako ofiary w rozgrywkach politycznych między obozem demokracji i obozem reakcji. Przedstawiciele ZSD w sposób niejednoznaczny oceniali wspieraną przez rządzących ideę produktywizacji Żydów. Idea produktywizacji miała polegać na zwiększeniu zatrudnienia Żydów w sektorze spółdzielnym, przemyśle oraz na roli. Na łamach biuletynu ZSD można odnaleźć pozytywne wzmianki na ten temat, to znaczy na temat wspierania przez ówcześnie rządzących idei produktywizacji. To dotyczyło powołania do życia Komisariatu dla spraw produktywizacji ludności żydowskiej w Polsce. Jednocześnie folkiści podawali wątpliwość sens istnienia tylu organizacji, które miały pomagać Żydom, czyli partii politycznych, kongregacji religijnych, komitetów żydowskich i Komisariatu dla spraw produktywizacji ludności żydowskiej.
Aktywiści ŻSD, doceniając niektóre elementy związane z ideą produktywizacji, postulowali wprowadzenie zmian w sposób ewolucyjny, a nie radykalny. Wskazywali także, że część Żydów zawsze będzie związana z inicjatywą prywatną, mieszczaństwem, kupcami i rzemieślnikami. Na łamach biuletynu ŻSD pojawiały się także informacje, które dotyczyły aktów prawnych związanych z funkcjonowaniem gospodarki w powojennej Polsce. Folkiści doceniali fakt wydania w październiku 1937 roku dekretu o wyjątkowym skróceniu okresu nauki, czyli terminu, i pracy czeladniczej w przemyśle rzemieślniczym. Ten dekret był oceniany jako otwarcie możliwości do uzupełnienia strat osobowych, które rzemiosło poniosło w trakcie II wojny światowej. I jako jeden z ostatnich elementów należy wskazać, że zwolennicy omawianego stronnictwa uczestniczyli w kultywowaniu pamięci o tych Żydach, którzy walczyli z Niemcami w oddziałach partyzanckich i armiach państw aliantów, no także w armii Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Jednocześnie folkiści z szacunkiem wypowiadali się o tych Żydach, którzy nie będąc partyzantami, zginęli m.in. w getcie łódzkim. Pamięć o latach II wojny światowej powodowała, że aktywiści ŻSD uczestniczyli m.in. w pierwszym kongresie ogólnopolskim i międzynarodowym byłych więźniów politycznych niemieckich obozów koncentracyjnych i więzień. To wydarzenie miało miejsce na początku lutego 1946 roku. Z kolei na początku 1948 roku delegacja ŻSD przybyła do niemieckiego obozu zagłady w Oświęcimiu. I tu znów kolejny cytat z jednego z numerów biuletynu. W ciągu 2 dni zwiedzono obóz śmierci oraz specjalny obóz Brzezinki Birkenau. Przy zwiedzaniu miejsca zagłady milionów w pawilionie żydowskim odprawiono modły i odmawiano kadysz. Wycieczka uzyskała od Ministerstwa Komunikacji do swojej dyspozycji specjalny wagon pullmanowski. Wycieczkowicze, zadowoleni z organizacji wycieczki, wyrażali Żydowskiemu Stronnictwu Demokratycznemu swoje uznanie. Organizatorami i przewodnikami wycieczki był obywatel Aleksander Zyberklang, Leon Freiman i Maurycy Goldman. Należy wskazać, że na łamach biuletynu ŻSD dokonywała się także ocena innych partii żydowskich. Aktywiści ŻSD uważali, że zarówno syjoniści, jak i aktywiści frakcji Polskiej Partii Robotniczej nie reprezentują dążeń i planów większości Żydów. To zagadnienie miało dotyczyć zwłaszcza lewicowych Żydów i to Nieco kolejny, nieco dłuższy cytat. Syjoniści i żydowskie koła Polskiej Partii Robotniczej rzeczywiście muszą prowadzić walkę o duszę żydostwa polskiego. My zaś nie, bo my jesteśmy tą duszą żydowską. My dążymy w Polsce do narodowej, autonomicznej gminy żydowskiej, reprezentującej wszystkich Żydów bez różnicy przekonań i obejmującej całokształt pracy i potrzeb ludności żydowskiej. Syjonista powinien walczyć na froncie palestyńskim, a nie w Miejskiej Radzie Narodowej w Łodzi lub w Sejmie. Tajemnicą Poliszynela jest, że syjoniści prowadzą tutaj robotę i starają się opanować życie żydowskie, także i z tego powodu, aby wywierać wpływ na czynniki rządowe polskie, aby popierały syjonistów na forum międzynarodowym. Żydowskie koła Polskiej Partii Robotniczej również prowadzą walkę o duszę żydostwa polskiego. Muszą o to walczyć, bo olbrzymia część żydostwa polskiego, pomimo wszelkich procesów produktywizacyjnych, pozostała i pozostanie tym, kim była i kim jest. To jest mieszczaństwem. Nasz Żydom demokratom potrzebna jest gazeta żydowska, szkoła żydowska, teatr żydowski, kultura i sztuka żydowska. Organizacje żydowskie, a nie gazeta, teatr, szkoła, kultura w języku żydowskim. Sam język stanowczo to za mało i nikogo z nas nie zadowolnia. Proszę Państwa, powoli kończąc, należy wskazać, że na przełomie 49-50 roku nastąpiła odgórna likwidacja żydowskiego życia politycznego w międzywojennej Polsce. W przypadku Żydowskiego Stronnictwa Demokratycznego to się stało może nie przez bardziej czynniki, to znaczy decyzji poszczególnych urzędników, poszczególnych ministerstw, ale kwestia po prostu niewielkiej popularności stronnictwa. Tak jak wspomniałem parę minut temu, około 400 osób, ale także emigracja. Czyli emigracja przede wszystkim do Stanów Zjednoczonych, Kanady, Argentyny oraz, jak w przypadku wcześniej wspomnianego Mendla Barbarzyńskiego, udał się on do Australii. W przypadku, proszę Państwa, skąd ja o tym wszystkim wiem? To tutaj na koniec wskazuję artykuł Ideologiczne założenia Biuletynu ZSD, Folkiści w powojennej Polsce. Jest to, proszę Państwa, praca pionierska. Dlaczego? Ponieważ jak do tej pory nie ukazał się żaden artykuł, żadna książka, która byłaby poświęcona właśnie przedstawicielom folkizmu, czyli ZSD w powojennej Polsce. I w przypadku tak ogólnie mojej działalności, no to jestem autorem 4 książek, które nie dotyczą tylko oczywiście żydowskiego życia politycznego, ale także malarstwa. I ostatnia książka, która się ukazała w tym roku, to znaczy byłem proszony, żeby nie mówić ostatnia książka, tylko czwarta książka, Antyżydowska zbrodnia w Przedborzu. A tu, proszę Państwa, to co jest w nawiasie, recenzja kolegi Piotra Poświęcona właśnie tej drugiej książce, czyli syjonistyczno-socjalistycznej Partii Robotniczej Poalej Sion Histadrut. Bardzo mała partia, ale za to z bardzo długą nazwą. Dziękuję Państwu za uwagę. Jeżeli byłyby 2-3 pytania, to z chęcią od razu odpowiem.
Na szybko, bo czas nas goni.
Tak się zastanawiam, bo i ta partia, i jeszcze dwie inne były nielegalne od samego początku, tak?
Tak jest.
Nie od tego przełomu 49 i 50 roku. Z jakich względów akurat te były nielegalne? I jak to się też stało, że mimo że ta partia była nielegalna, to skorzystała ze wsparcia Ministerstwa Komunikacji?
W przypadku dwóch partii, czyli syjonistów, rewizjonistów i Agudas Izrael, one pod względem ideologicznym znajdowały się mocno na prawo. W przypadku syjonistów, rewizjonistów, no to właśnie opcja prawicowego syjonizmu. W przypadku Agudas Izrael to byli ortodoksi religijni, czyli też na prawo centrum, ale byli jednocześnie w opozycji do syjonizmu i właśnie ich prawicowość tych dwóch ugrupowań, czyli syjonistów, rewizjonistów i Agudas Izrael, to właśnie powodowała, że te dwa ugrupowania nie działały w sposób legalny. I oczywiście wszystkie partie żydowskie po wojennej Polsce były inwigilowane ze strony pracowników Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego. W przypadku Żydowskiego Stronnictwa Demokratycznego one nie stanowiło żadnego zagrożenia dla rządzących. To znaczy istniało, no właśnie, nie było zarejestrowane, ale i tak istniało. To znaczy wszyscy widzieli, że istnieje ta partia, ale no nie przejmowali się nim. To znaczy jasne, była inwigilowana, ale żeby właśnie, czy były jakieś procesy polityczne, tych działaczy nie. Co innego w przypadku wcześniej wspomnianych syjonistów, rewizjonistów, czy bohaterów mojej pracy doktorskiej, przepraszam, pracy doktorskiej pierwszej książki, tak. Przychodzi marzec 1949 roku, jest to zbicie struktur i mamy procesy, gdzie kilku działaczy trafia na 2-4 lata do więzienia. Ale w przypadku ZSD, czyli właśnie tych folkistów, tego nie ma. To znaczy jest inwigilacja, ale nie ma rozbicia struktur, nie ma, no, że jakiś działacz trafia do więzienia, no bo właśnie działa w sposób nielegalny.
Czas nas goni, więc to.